No to nie wiem, gdzieś tam tak. Zapamiętam.
Będzie pisane.
Nie,
Problem z Aspergerem jest taki, że ja widzę, że różnię się od innych. Zauważam to wśród sąsiadów, w sklepie, w szkole, we wszystkich kręgach, w które się udaję. Może czasem ktoś ma mnie za nieszkodliwego ekscentryka. Może zyskam łatkę nerda albo cichej wody. A może otoczenie obdaruje nimi wszystkimi. Ja widzę, że coś jest nie tak, inni zdają się widzieć, że coś jest nie tak, ale nikt z tym nic nie robi. Myślę, czy jestem dziwaczką? Czy powinnam trafić do psychiatryka? A może jestem opętana? Myślę wszystko, bo nie wiem, co myśleć. Przyzwyczaiłam innych do tego, że sobie radzę, że jestem taka jak oni. Mniejszym lub większym kosztem. Jestem częścią społeczeństwa, więc już nawet nic nie mówię. Bo mam tak dużo, głupio byłoby narzekać, a nuż nawet tego zabraknie. Milknę. Noszę w sobie katusze. Nie pasuję, nie pasuję, nie pasuję. Nigdzie nie pasuję. Co jest ze mną nie tak? Dlaczego wszyscy dookoła zdają się być zadowoleni ze swoich żyć, a ja ciągle nie mogę? Chodzę tak latami. Lata łączą się w dekady. Przestaję mówić. Za to we mnie krzyczy. Depresja odbiera chęć do myślenia o życiu. Cały zestaw zaburzeń lękowych zabiera mi oddech, gdy tylko muszę iść do sklepu albo z kimś się spotkać. Za dużo, za dużo, za dużo, nie zniosę tego. To byś usłyszał, gdybyś się we mnie wtedy wsłuchał. Ale mimo wszystko dalej znosiłam. Znosiłam i znosiłam. Od psychiatry do psychiatry, od lęków do leków, od terapeuty do terapeutki, od diagnozy do diagnozy. Pół życia wydaję na zrozumienie siebie i nadal nic. Nikt nie wie, co jest ze mną nie tak. Tu nie pasujesz, ani tam nie pasujesz. I co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Aż zjawia się człowiek, który zaczyna na mnie patrzeć, który mnie widzi i codziennie chce mnie dostrzegać. Ten jeden człowiek potrafi zabrać całe zło świata, które nosiłam do tego dnia i załatać to swoim dobrem. Cegiełka po cegiełce pomóc odbudować moje serce. Przy tym człowieku mięknę. Przestaję walczyć. Widzę, że przy nim mam swój dom i że każdemu jest dobrze. Czy liczy się coś więcej? Kiedy całe twoje marzenie było zawarte w trzech słowach. Mieć święty spokój. Przy nim oddycham.
Mały ptaszek w sercu z nieśmiałością próbuje wznowić trel. Jeszcze nie pamięta melodii, ale damy mu czas. Moja klatka piersiowa się unosi. Napełniam ją powietrzem i bezpieczeństwem. Wydycham całe napięcie, jestem bliżej siebie. W dniu, w którym poczułam, że w drugiej obecności mogę swobodnie, swobodnie odetchnąć, zaczęło się moje nowe życie. Dziękuję.
Dziękujemy.